Twierdzenie, że Nanotyrannus jest odrębnym gatunkiem, a nie młodym T-Rexem, od wielu lat wzbudza kontrowersje wśród paleontologów. Dyskusja na ten temat znacznie się ożywiła na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy to zostały opublikowane wyniki badań, które mają dostarczyć dowodów na osobną taksonomię Nanotyrana, czyli małego przedstawiciela tyranozaurów żyjącego obok T-Rexa. Przedstawione dowody, zdaniem autorów badania, czyli paleontologów Longricha i Saita, dostarczają informacji, że Nanotyrannus różni się jednak od T-Rexa co najmniej siedemdziesięcioma siedmioma cechami morfologicznymi, podczas gdy formy pośrednie łączące cechy Nanotyrannus i T-Rex pozostają nieznane. To właśnie ten temat będzie przedmiotem mojego wykładu na konferencji paleontologicznej, która odbędzie się w dniach trzynastego czternastego kwietnia na Uniwersytecie Warszawskim. Jeśli w tym czasie będziecie w Warszawie, dajcie znać o tym w komentarzu. Być może uda nam się zorganizować jakieś spotkanie.